Dobra.
W końcu się pojawił DET przez wielu wyczekiwany na kanale. I witamy was w kolejnym odcinku.
No.
I już trochę porobiliśmy przy nim, a mianowicie tak. Fotel wleciał.
Ja wiem, no każdy auto ma inaczej.
Fotel wleciał.
Ja...
Zajrzeliśmy do skrzyni biegów, tam jest wszystko ok. Mała jedna nieprawidłowość była, ale zobaczymy, czy to teraz będzie działać. Fotel już porobiony, dorobiliśmy stelaż, jest zrobiony stelaż, założona gąsienica, została nowa klepka założona, która brakowała. Kamil był w czasach gdzieś na nartach, to po drodze wjechał do pana z Częstochowy, takiego dziadka, którego serdecznie...
To? To nic.
To nie.
To są światła, które będą. Nie, światła będą. Jo, to tu będą światła, dobra.
To będzie chyba, to będzie, no to będzie do halogenów.
Tu nie ma, czyli tu się go kręci dalej.
Tu normalnie jak kluczyk, nie?
Dobra, czekaj, paliwo.
Próbujesz, czy nie?
No paliwo! Ale trzeba jeszcze odmulić go tego.
No paliwo trzeba.
Weź zobacz, to będzie ciepło.
No weź dawaj.
O, ale tu pizga z tej strony.
Jest dzisiaj zimno jak szatan. Ale i tak jest lepiej niż wczoraj. Czekaj, gdzie to tu było? Ciekawe, czy znowu dreku nie ma, co?
Zalane.
Jest full?
No full to mnie leją.
Nie, nie lej, bo to i tak tam gówno ten wleci.
Ale to jest pół zbiornika.
A czekaj.
Ja muszę to odkręcić kranik.
Ty masz otworzyłeś?
Już otwieram. Tak jest chyba otwarty? Ja nigdy nie wiem, jak jest w dół, jest otwarty.
Właśnie. On chyba na bok chyba, bo tam chyba jak w motorze tam jest też rezerwa, wiesz? Jakoś, nie wiem.
No to na bok było.
Czekaj.
Ja tu nigdy nie...
A czekaj. O kur... Ten wężyk nie chce wyjść. A weź spróbuj otworzyć?
Czyli wezmę na bok.
No.
Bęc, no.
Czekaj, nic nie leci. O, dobra, leci coś.
Czyli na bok, dobra.
Dobra. Ale tak słabo, ogólnie, ale leci coś. To znowu pewnie jest full syfu, wiesz?
Ja tak myślę, to czy go nie zrobię na jakiś... Kurna Olek.
Teraz zanim to się napełni. O, dobra. Palisz go?
Jo, przepaliłem go tamtym palcem?
No jest, jest, no. Spróbujemy. Z kabiny palenie.
Nie działa.
Na stacyjkę?
No?
A czekaj, a może tu jest ten odłączony? Nie no. Albo czekaj, a może klemy źle trzymają.
No ale wentylator chodzi.
Ty, a czemu on tak mocno iskrzy?
Bo prąd ma takiego powera.
Nie, ale dobra, jak tu jest full pobór.
Ty, Kamil!
Co?
Ty czerwony podłączyłeś do minusa?
Czemu?
Tu był podłączony czerwony.
A, no. <laughs>
Kurde, ty wiesz, co mogłeś narobić? A tam jak masz?
A to mam dobrze. <laughs>
Ja pierdzielę.
Ty, ale wentylator się kręcił.
Ty jesteś udany. Dobra, próbuj teraz. Co było? Ja pierdzielę.
Ale chodził wentylator?
No i dobrze, co auta nie rozwaliłeś, nie?
Tego nie wiadomo.
No. No daj jeszcze raz.
Już?
Czekaj. No.
On się musi przepalić, bo stoi, to wiesz.
No, stoi ile?
Więcej?
Z miesiąc, dwa? Ja pierdolę, chodzi jak sieczkarnia. Bez różnicy, nie?
Co?
Bez różnicy. Czy trzymasz, czy nie? A ogólnie nie powinien chodzić.
A będzie na luz leżał tak.
Sieczkarnia. Wiatr, gniotka, nie łamiotka.
O, jest, no. No. Nie. Ale pali się, pali na strzała, nie?
Takie Lamborghini czerwone. Musi palić jak strzała. <laughs>
Nie, nie. Ogień. To się rozpadnie. Jak to bije. Boże święty. Jedziesz? Działa. Dobra, teraz te kable podłączamy i próbujemy skrzynię. To co, próbuj go.
No jedziemy, nie?
No.
Widziałeś fotel?
No kurde.
Cyk. Lamborghini, dwa.
Teraz jeszcze piwko, nie?
Regulacja. A tutaj to chyba jakaś Arizona.
Tam masz, no. Ale teraz to kurde naprawdę, nie?
Teraz jest komfort.
No.
Ładnie.
Jak? Git, nie?
Ładnie.
Dobra, weź próbuj te biegi tam, czy one działają.
To jest szybki.
No.
Kurwa!
No!
Co to było?
Nie wiem.
Czekaj, jeden sworzeń, weź podjedź. A może do tyłu? Sworzeń jeden. Do tyłu. Jeszcze, jeszcze. Dobra, czekaj. Tylko nie jedź, bo... Dobra.
Aha!
To jest ten.
No ja zrobię właśnie.
Jedzie. Ja pierdzielę, jeszcze kable zostały od świateł do podłączenia. I mamy praktycznie wszystko, jeszcze dodatkowo fotel jeden do założenia będzie. A, czoł. Nieźle! <laughs> Masakra. Co?
Co spadła?
Kurwa!
Tak?
No. Za dużo w pizdę wstawiałeś na zakrętach. A czemu ona spadła? A dość mocno była naciągnięta, nie?
Ale wiesz, jak my ruszyliśmy, nie podregulowaliśmy.
No.
I trzeba wyjąć jeden wolny, luźny.
Ja pierdzielę. No trzeba wyjąć jeden i spróbować nałożyć, nie?
Dobry tył, to już nie będzie takie tragiczne.
Dobra. Ja pierdzielę.
Zapraszamy na reklamę.
Dzięki wielu widzom udało się założyć gąsienicę bez żadnych kiforów, flaszyncugów oraz innych udziwnień. Mówiliście, że da radę bez niczego założyć i dało się. Założyliśmy tutaj na koło, napięliśmy tyłem i wszystko się udało. Także dziękuję wam bardzo za fajne porady. Teraz napięte są dużo bardziej gąsienice. Zobaczcie, jak teraz są napięte. One trochę wisiały, ale no co zrobić? No człowiek się uczy dobrze na błędach, ale też chyba za duże zakręty były brane. A teraz full ogień.
Pal.
No tak szybko jedzie, jak ja po prostu tak to zapierdala.
Na jedynkę włącz.
Tak się trochę to była jedynka.
To weź włącz jedynkę.
Trójka.
Oby wolno iść, nie?
No nie, nie wolno. Prowadzenie mamy na tym, prowadzenie mamy na...
A tam ogólnie nie ma różnicy, nie?
Właśnie nie ma.
Dobra, jedziemy dalej. O, i one teraz mniej nawet hałasują, jak są bardziej napięte. One prędzej trochę więcej hałasowały. Tak to jest, jak się uczy dopiero jeździć. Kurna! Daj do przodu! Daj do przodu! Do przodu, Kamil! Bo zaraz znowu spadnie. Ja pierdzielę! Tak chyba nie można jeździć. Do przodu, prosto! Prosto! Kurwa! Te gwiazdy są wyjebane. O, i to normalnie to masz. Kurde. Stój! Tam kabel jest!
Co?
Kabel! Ty, ale te gwiazdy chyba są wyjebane. No, normalnie jak jechałeś tutaj, prawie znowu spadła. A bardziej już napiąć się nie da, nie? Może troszkę, ale nie dużo. Normalnie z tych gwiazd jakby to zeskakiwało, nie?
Ale to musi mieć jakiś luz, nie? No musi mieć, ale ja muszę do Łukasza zajechać i pomierzyć, ile u niego, jak u niego wyglądają gwiazdy, nie? Bo to jest aż... Bo to jest niemożliwe. A tutaj prawie by spadło, nie?
A czemu jest takie małe?
Bo tu jechałeś przez trawę. No. To jest woda. Jo. Wczoraj tu było błoto. I znowu wieczór, nie?
Już, ale już 17. A nie 15.
Jo, to że nie jest tak źle, ale dużo zrobione jest. Dodatkowy fotel zamontowany.
Z podłokietnikiem.
<laughs> Cześć.
Cyk. Cyk.
O, może tak będzie więcej widać.
8 funkcji, przód, tył, leżenie.
Ale najważniejszy jest ten drugi fotel jest, nie?
Tak.
Pomocnika.
To jest dla wiceprezesa i wice-wiceprezesa.
<laughs> O.
<laughs>
Nie, gąsienica naciągnięta, wszystko jest to porobione mniej więcej. Ogólnie można by było już nim jeździć. Ale co? Co jeszcze chcieliśmy zrobić?
Na tym wale tam.
Na ten wale tam zobaczy właśnie to łożysko. Ale to jeszcze już nie na dzisiaj. Ty, Kamil, dobra, włącz prezentację. Teraz zobaczycie, co się stanie.
Fanfary. Tan, taran, tan, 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 tan.
Kurde.
<laughs>
Dzień w nocy. To jest dopiero magia.
I tył. Tan, taran, tan, tan.
No.
Ogień.
Jest naprawdę moc, co?
Jest ogień. Można robić 24 na dobę. <laughs>
Ale kurej, to jest tylko 6 świateł. 6 świateł.
6 lat.
No i widzicie, jakie to jest mocne światło. Naprawdę robi wrażenie. I teraz, jeżeli wy jesteście zainteresowani takimi oto lampami, to wchodzicie na sklep Agraled, gdzie możecie zamówić takie światła lub dedykowane do waszego ciągnika lub innego pojazdu, albo i maszyny budowlanej do samochodu, do czegokolwiek. I wchodzicie w zakładkę, taka jaka wam odpowiada, i wybieracie dopasowane do was światła. Te światła nie generują szumów w radiu oraz takich nieprzyjemnych rzeczy. I jeszcze dodatkowo wam wyhandlowałem kod rabatowy, ale to już w przypiętym komentarzu jest ta informacja, gdzie możecie wszystko sprawdzić. Link do strony również. A na tą chwilę co? Będziemy już się z wami żegnać, co?
Będziemy się żegnać. Polecamy lampy, bo świecą mega.
Bo jest...
Zapraszamy na najlepsze spływy kajakowe do Kajaczkowa.
O, czekajcie, pokażemy. O, widzicie? O, jakby ktoś był <laughs> zainteresowany lokowaniem produktu. O, kajaczkowo. O, nie wiem, czy będzie widać. O, tu jest gość.
I na nocne rajdy detem. <laughs>
<laughs> W komplecie.
W komplecie.
Nie no kurde, petarda jest.
Wash and go.
Ale co, teraz co? Wystarczy teraz jakiś taki przyjemniejszy odcinek zrobimy, nie tu z grzebania się w decie, tylko co już, no już teraz będzie naprawdę,
Zjazdy na polu. Będziemy przepychać, pchać, kopać.
będzie konkretna robota. I zobaczymy, na ile on będzie użyteczny ten det.
Dokładnie.
Dobra, kończymy, bo jest strasznie zimno, wieje, śnieg zaczyna padać, a trzeba do domu jechać.
No. Nie idzie patrzeć na te lampy, są tak mocne.
Dobra, także dzięki wam, trzymajcie się, cześć.